Bo mamy chyba trochę awków, mi się wydaje. Zając chyba awki. O nie, dobra, nieważne.
Rip.
To co, wpadłeś?
Okej.
Co się stało się?
Dłużej odcisz się, będzie prościej.
No.
No, moim zdaniem to JJ.
Dziękuję.
Moim zdaniem to...
Okej, czyli klasyk.
Ja już mówię od razu werdykt. Moim zdaniem to JJ. Mijałem się właśnie przed chwilą bodajże Frixem,
I wychodziłem z wentów.
Ale...
wychodziliśmy z elektryka. I tak, Wenix na kamerach, potwierdzam. Frixu wychodził z elektryka, ja z nim, Frixu poszedł w prawo, ja poszedłem w dół. Miałem questa przy tym wencie pod elektrykiem. No i co, no widzę JJ-a, widzę ciało. JJ kliknął szybciej reporta.
Zajcu, ja nie chciałbym być niemiły, ale to JJ ma mikrofon.
No, w sumie to po części się zgadzam.
A to proszę.
Ja nie chciałbym być niemiły, naprawdę, ale...
Nie no, spoko, po prostu...
JJ,
Przecież mnie tam nie tego. Spoko. Ja mówię, co widzę.
Po prostu jakby osoba z mikrofonem ma pierwszeństwo, moim zdaniem.
Incel zrozumiałem, chyba że jeszcze ktoś chce to powiedzieć.
Ale pamiętaj.
Mu powiedzieć i...
Ja tylko tyle mogę dodać, że po prostu sobie byłem w oksygenie, tam wszedłem do wentów, potem wyszedłem tutaj, gdzie... I chyba właśnie Pipaka, tak? Czyli to jest zając, tak? Dobrze
Tak,
rozszyfrowuję. To widziałem nóżki, prawda? I chyba twoje. I tylko tyle. No i zgłosiłem to ciało, no bo myślałem, że to on.
Ja mam pytanie, Gdzie jest dokładnie to ciało?
W tym trybie co?
Ja wiem, jak wiecie, jakie jest wyjście z wentów od oksygenu, te po prawo co jest. To tam jest taki ta antena do naprawiania, to właśnie tam.
O, Pod elektrykiem.
Pod elektrykiem. Pod elektrykiem.
No, pod elektrykiem.
A, dobra.
Dokładnie.
Bo tak się zastanawiam, wybuch tego oksygenu, a przecież ja tam byłem i tam nikogo nie było, takie co jest?
Pod elektrykiem.
Spoko, spoko. No, czyli claimujesz inżyniera, mówisz, tak?
Tak. Tak. Mogę nawet udowodnić zaraz, no.
Jakieś counterclaimy, coś, ktoś, coś tam, dzień dobry.
Ja mogę sklirować Wincela, bo robił paliwko. Więc na pewno nie mógł zabić.
Ja clearuję Wenixa i Frixa.
Okay, shit.
To się no clearuję, bo Wenix był na kamerach, a Frixu ze mną wychodził.
Felix przez dłuższy czas był AFK na początku.
A wiemy,
Myślałem, że to Maras odpalił.
Wenix pisał, że je paluszki.
Aha, okej.
Ale on wchodził. Wenix na kamery razem z Frixem i kimś jeszcze, ale nie widziałem. Nie wiem, czy to JJ
A Iskona ktoś widział?
Tak, ja widziałem go.
Koło elektryka, koło 2.
Ja kamery nie wchodziłem.
Iskon był na weaponsach.
Tak, to się zgadza.
Ja tam skipuję.
Okej.
A few moments later.
Super kamuflaże, no.
Ogólnie mam prośbę, jak jest kamuflaż, to nie reportujcie tego ciała, tylko jak się skończy, nie? Będzie łatwiej.
Znaczy to komsy.
To komsy, no.
Tak, tylko
Maras padł przed tymi komsami, Patylion
mi się wydaje, że Patylion padł, tak, w trakcie i przy komsach Patylion padł.
Tak, jest ciało przy komsach, dokładnie. Dwie osoby stoją na komsach, tak. Właśnie podchodzę, leży ciało, więc...
W sumie to trzy, bo ja też tam podbiegam od domu.
Okej. Ja widziałem dwie osoby na komsach.
No, nie wiem czemu Gerdzio nie naprawił, ale no.
Ja miałem cooldown chyba, tak? To jest cooldown? Potem, tak mi się wydaje, bo i pierwsze zrobiłem i potem drugie nie mogłem naraz.
No tak, pierwsze
Dobra, okej, sorry, dobra.
Raz na rundę można tylko fixnąć.
No to właśnie, nie, myślałem, że ten pierwszy ktoś naprawił, a nie, że...
Okej, widzieliście, czy... Bo tam były dwie osoby przy tym ciele, tak? Więc
no ja byłem przy tym ciele i czekałem, aż się skończy kamuflaż.
Okej, ale widziałeś, kto to zabił?
No właśnie... Nie no, o to mi chodzi.
Była też osoba przy tym ciele, czy uciekła?
Uciekła.
A w którą stronę?
Do góry, bo
Do góry, bo na dół mi się wydaje, że nie, że nikogo nie minąłem.
No tak, no nie.
Kogoś minąłem do góry, nie biegło. Shit.
Fuck.
Dlatego chciałem poczekać i zobaczyć, co tu jest, nie? Jeszcze tak to.
No dobra, ale mamy tak, JJ jest tutaj na dole.
JJ jest clearem, no to.
Kto tu jeszcze jest? Jestem ja, jest...
No ja byłem.
Tak, ja dalej podtrzymuję zająca jako cleara.
To Wenix mówi, że od dołu tam podbiegać do tych komsów, tak?
Czekaj, musiałem się napić, bo z tymi paluszkami <coughs> nie mogłem ten. No, tam biegałem tam do nich. A co?
No nic. Ja się spytam, czemu?
Czy po prostu...
Co czemu?
Z jakiego powodu podtrzymujesz mnie jako cleara? Przecież my się nawet nie spotkaliśmy teraz.
Na początku przecież pobiegłeś na prawo.
No?
No, na karty i z tych kart pobiegłeś chyba do laba, nie?
Nie.
A w którą stronę? Pobiegłeś do góry.
Sprawdziłem admina, zobaczyłem, że dwie osoby w ofisie, wszedłem do ofisa i potem poleciałem, wychodziłem na komsy, na ten, no już jak <clears throat> było to zakłócenie łączności, wszedłem do...
Nie wiem, w sensie no po tamtej akcji, że ten, nie zabiłeś mnie na kamerach i tak dalej, po prostu wydałeś mi się cały czas czysty, nie?
Aha, okej.
Więc po prostu podtrzymuję dalej opinię o tobie.
Tam byłeś na Vitalsach, wiesz mniej więcej jak długo Maras nie żyje?
Nie wiem, w sensie ja wbiegłem na Vitalsy sekundę przed tym, jak te drugie komsy padły.
Okej. I wtedy już nie żył, tak?
Nie żył.
Okej.
A Mincel coś ten...
No, mnie Tak, mnie Koem widział, nie wiem czy, znaczy ja widziałem Koema na prawo w labie na samym początku.
On jest cichociemny.
Znaczy widziałem jego tylko napis, bo jakby wiadomo widoczność.
Nie, ja cię nie widziałem.
No, ja tylko widziałem twoje literki. Później poszedłem dokończyć, tak, na samym początku, dokładnie. A później poszedłem dokończyć paliwko, lewe tym razem, wlałem tam na górze, no i w dół schodziłem, bo komsy i no i report leciał, nie?
No dobra.
Oho.
Aha.
O!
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 Z ciekawości dlaczego?
Też bym chciał wiedzieć. Oho.
No dobra, to tak, jest reaktor, kurczę, ja sobie idę naprawiać i tutaj przy tych, to są te, to tam gdzie jest do sprawdzania się, medyk.
Lab.
No lab, o dokładnie. I widzę Pipaksa, który sobie idzie w drugą <laughs> stronę, kompletnie wyjebany ma.
Więc no i patrzę i kołem leży za nim, no. Więc no tak.
Ale kołem żyje.
Natomiast jestem
O, sorry, a, bo sorry, różowy to jest Frixu.
Już cię
Sorry, bo kolory mi się pomyliły.
Dobra, to poproszę tylko chwilę, bo chciałem się wytłumaczyć. <clears throat> Albo mnie próbujesz wypierdolić na siłę, albo mamy morflinga, ponieważ ja to byłem sobie w komsach. I Wenix może mi to potwierdzić, bo ruszałem w ogóle w dół. Po rozpoczęciu rundy poszedłem sobie w dół i wyszedłem na weaponsy.
Fakciory.
Więc coś mi coś kurwa tutaj, no... Nie wiem, JJ, drugi raz kurwa mi... Nie wiem, no.
Przepraszam, to nie jest personalnie nic, no.
Nie, no ja wiem, że to nie jest personalnie, ja po prostu się bronię jako gracz.
Ogólnie musimy teraz kogoś wywołtować, mamy dwóch impostorów. Także...
No bo ktoś kompletnie mnie wywalony i szedł w drugą stronę, no i nie wiem, no biały skin, no. Więc nie wiem.
Zając nie był aktywowany poprzednio przy kompsach tam, nie?
Jeszcze raz.
Nie było cię przy kompsach poprzednio.
Byłem. Ja byłem w ogóle kurwa w kompsach, w sensie tam w środku uploadowałem i teraz znowu w nich jestem.
Poprzednik tam, gdzie jak poszedł sabotaż, to co przy sabotażu było martwe ciało.
No to co ty chyba ty zgłaszałeś, tak? Poprzedni.
Tak. I cię nie było tam.
No to mówię, ja byłem w kompsach, ja uploadowałem.
Rozumiem.
Teraz też tam jestem swoją drogą, bo poszedłem tam po weaponsach.
Felix? Widziałeś go tam?
No tak, widziałem jak tam schodził.
Czyli morphling?
Albo jakiś
morphling, albo JJ ma na mnie egzę i tyle. Ja tak po mojemu.
No.
Bo to już jest, tylko, że to...
Ale JJ jest tym. JJ jest inżynierem.
Jest inżynierem, więc nie.
On nie ma egzę na pewno.
Ja mam bardzo śmiałą teorię.
No dobra, ale Jak on wam udowodnił, że jestem inżynierem?
No właśnie, to też jest tak.
Bo wszedł kurwa do wentów?
Nie, bo na pierwszym gdzie powiedział, że jest inżynierem, jak był jeden trup i nikt nie scounterclaimował.
No ale to kołem, kurwa, ja pierdolę. Kołem? Nie jestem impostorem.
Ja rozumiem, tylko mówię...
Ja to kupuję!
Ja też.
No bo na takiej
No ja nie kupuję. Ja to mam bardzo śmiałą teorię, że impostorami jest Wenix i Zając, nie? To jest moje...
Kto jest impostorem w takim razie według ciebie?
Znaczy, ogólnie
Moim zdaniem nie jestem pewien, czy JJ jest impostorem. Wydaje mi się, że ma po prostu na mnie egzę. To mi się bardziej wydaje.
Ogólnie,
Damian mi śmierdzi, bo najmniej się tłumaczy. Ale Mincel też strasznie kurwa klapie dziobem w tej rundzie, co jest dla mnie dziwne, więc ja bym obstawiał tych dwóch panów.
Ale ja się nie mam z czego tłumaczyć, ja nic nie zrobiłem aktualnie.
To się nie tłumacz, ja cię tylko, to ty się nie tłumacz, ja cię tylko
Po prostu mówię, jaką mam teorię. Moją teorią jest to, że Wenix i Zając są impostorami, bo Wenix strasznie kryje Zająca, a Zajcu jakby no...
W pierwszej rundzie
Chyba że są loversami, to też wiesz, może być inaczej.
A Zajcu nie,
Też mogłoby tak być, ale zauważ to, że rundę temu Wenix powiedział, że widział Zająca gdzieś tam na prawo, a Zając go nie widział. I jakby połączyć fakty można by było, nie? Że Wenix widzi za dużo.
No, Jakie miałem kurwa...
Staliśmy razem na kartach, jak mogłem go nie widzieć?
Po prostu... Ach.
Głosuj.
A, głosuj za.
O!
Oj, oj, ale
Imo Mincel może mieć egzę i próbuje się podpiąć teraz.
Nie, kompletnie nie. Po prostu gram sobie w ciszy i
Dobra, gierka, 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 gierka.
Dobra, wiedziałem, że to jest Venix, ale nie spodziewałem, że to jest Koem.
Dobra, mam pytanie, dlaczego? Czemu po rundzie byłem martwy?
Bo cię wywotowało. Ty miałeś dwa, reszta miała po jeden głos.
A, okej, dobra.
Kurwa, dlaczego nikt na mnie nie zagłosował teraz?
Maras wyrzuciło cię.
Słuchajcie, nie klejmujemy ról.
Zajebiście.
No fajnie, fajnie.
Firikosu.
O, fuck.
O, jare, jare.
Kurwa.
No.
Nie, kurwa, nie
Papierosy, jaram, jaram.
Wenix, która to była Murika? O, ta Murika, trafiłem, dobra.
Ameryka!
Trafiłem do tego, do właściwej Ameryki. Very nice.
Nie, dlaczego?
A dlaczego?
Dlaczego?
Kurwa! Dlaczego?
Na kogo czekamy jeszcze?
Wszyscy.
Aż szybko skleję miniaturkę do filmu.
Ja pierdolę.
Aspirujący youtuberzy, rozumiem.
Aspirant youtuber.
Młodszy.
Sierżancie! Mamy problem.
Młodszy aspirant youtuber.
Perspirant.
Lepiej?
Antyperspirant.
Oh yeah.
Dobra, to ja już wystartuję, jak umrę, to skleję. Start!
Oh my.
Nie chcesz? Nie wciągniesz? Kurwa.
No i siemaneczko.
O, siema.
<laughs> O siema.
No dziękuję.
Przysięgam, jak Frixy znowu będzie impostorem. Albo jakimś, nie wiem, liczem czy coś. Ja musiałem wyjątkowo być znowu jakimś jebanym crewmate'em i pewnie mnie i tak wywołują, bo będę za bardzo sus. Jedni potrafią dobrą mieć gadkę, inni nie. Jak zająca wywołują, to będzie cisza jak w grobie. Chyba że ostanie się Wenix i Frixu, bo to są takie jedyne osoby, które coś najczęściej mówią. Jeśli te trzy osoby polecą, to cisza. Dupa. Nikt nie będzie wiedział, co zrobić ze sobą. No i chuj mu w dupę. Wiedziałem! Kurwa! Pierdolę.
Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.
Napraw ktoś to, poświęciła się dla mnie Ginger! No nikt tego nie naprawi. Come on! O, zajebiście tym idzie. Dyn, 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 szybko, szybko, szybko. Dzień dobry, witam wszystkich <clears throat> serdecznie tutaj zebranych.
Pytanie,
Ale dajcie chwilkę, momencik. Najmilsza pani Ruda poświęciła się jako altruista, żeby mnie wskrzesić. Przed czym zanim zapierdolił mnie zimną krwią Frixu.
O kurwa! O kurde.
Tego nikt się nie spodziewał.
Czekałem, aż ten jebany reaktor się skończy, ponieważ nie mogę nacisnąć tego zjebanego przycisku.
Chłop został wskrzeszony przez rudą osobę i myśli, że ktoś mu uwierzy.
Ciekawe.
O właśnie, widzicie, to potwierdza tylko, Rudzi mają kurwa duszę, bo mi swoją oddała.
Rudzi mają duszę.
Wow.
Nie powiedział nikt nigdy Maras.
Ja bym jego chyba wygłosował, szczerze mówiąc.
Wow. Wow, wygłosujcie go za to, błagam, wypierdolcie go.
No nie, no nie.
Gada też w ogóle.
On jest pijany.
Pijany?
Dobra, ale...
Ja tylko żartowałem.
A poczekajcie, a ktoś wcześniej...
No tak,
Czy ktoś wcześniej widział Marasidło i Ginger, czy nie?
Ja widziałem Maras przybiegł chyba z Pipi do Witalsów.
Tak, tak,
Podczas reaktora.
No chyba tak.
byłem za nim Witalsami.
Tak.
Maras, o, albo tak, a gdzie zostaje zajebany?
Jak jest ten wyjście z O2 na dół, co nie? Jest ten stożek tam. Zaraz pod tym.
No.
No to w tym miejscu.
W zasadzie długo przed reaktorem, który i tak długo trwał, to ja tam Ginger ostatni raz widziałem.
Tak. Tak, i ona przyszła i mnie podniosła.
Ej, a ja mam lepsze pytanie. Ja mam lepszy pomysł. Frixu.
Ja.
Czy ty zabiłeś Marasa?
Nie.
Faktycznie.
Okej, no dobra, ja wierzę.
A mamy szeryfa? O, mamy szeryfa?
A czemu Maras obwiniasz kolegę?
No mamy chyba.
No bo wiem to, co widziałem i...
Znaczy, przed reaktorem byłem na komsach, to możliwe, że mnie tam widział w okolicy i chciał na mnie zrzucić.
Tak.
Ja na lewym...
No nie wiem, no, nie wiem co w głowie siedzi.
Ogólnie jak był reaktor, to na lewym reaktorze najpierw byłem z Gerdziem i Frixem. My tam staliśmy w trójkę.
No i właśnie żaden z was nie przycisnął, no. Ja pobiegłem na drugą, no Jezu, ja pobiegłem na drugą stronę, bo nagle, kurczę...
No co ty? Myślę, Gerdziu, że ciężko jest mi wcisnąć, jak stoję na kładce i patrzę, czy się nie odjebiecie nawzajem. <laughs> Ale ogólnie tak, ja potem byłem na prawym i to by też zbiegowisko.
No,
Kurwa, wszyscy byli i na lewym, i na prawym, ale nikt kurwa nie wciskał. To jest dziwne.
No.
Nie no, trzymałem prawy cały czas. Nie wiem, Gerdzia miałem obok.
Pandemia, kurwa, jest, nikt nie będzie.
No ja kurwa trzymałem lewy i byliśmy tam chyba w trójkę.
Potwierdzam, tak. Frixus dobiegłem w momencie, gdy skończyłem sklejać miniaturkę.
Aha.
pojebana akcja, no.
Bez kitu tego nikt się nie spodziewał.
Fakty.
Bezpiecznie by było wyjebać Frixa, ale...
No to wyjebmy, no.
When you freak so. Dobra, jazda.
No możecie, no. Proszę bardzo.
Jak pozwala.
No to trudno.
<laughs> I tak dwie osoby na Marasa.
No to frugo.
I tak dwie osoby na Marasa zagłosowały.
Wenik, skąd biegłeś? <clears throat>
Czekaj.
No, broken Discord.
Zanim odpowiem na twoje pytanie, zadam szybkie pytanie jeszcze, okej?
Mhm.
Gerdzio, skąd ty tam przybiegłeś do mnie?
Ja przybiegłem z tej z prawej strony, nie wiem jak to się nazywa, tam gdzie jest lawa, co się temperaturę ustawia i jest taka antenka do naprawiania.
Okej. To czemu przybiegłeś z lawy na prawe paliwo?
Bo miałem nabrane i musiałem je nalać.
To czemu nie pobiegłeś do storage'a nabrać drugiego paliwa, żeby napełnić lewę?
Bo mam jeszcze w labach rzeczy, no to a paliwo się strasznie długo robi.
Chyba że zrobiłeś najpierw lewe. Zrobiłeś lewe? Nie, nie zrobiłeś.
Nie robiłem lewego.
Okay. No dobra, no to ja byłem na prawym paliwie właśnie i pobiegłem do storage'a, żeby wziąć na lewe. I właśnie zdziwiło mnie to, że przybiegł do mnie tam Gerdzio, gdzie go nie było w storage'u wcześniej i zamiast pójść właśnie zrobić drugie paliwo, to gdzieś sobie pobiegł dalej. Jak gdyby <laughs> nigdy nic.
Dawno to było, jak widziałeś tam Gerdzia?
Nie, to jest...
6 sekund temu?
No, okej, dobra.
Maksymalnie.
Okej. Kogoś można skowerować, bo ktoś był na O2. O2 albo elektryk, tam jakoś te okolice.
Nie wiem, ja się mogę pokierować tylko chyba z Iskonem, bo się mijaliśmy, jak szliśmy do górnego deko. Na tym, na tym rumie po prawej.
Ty szedłeś, ja robiłem sobie questy i idę do admina.
Tak, no ja się z tobą minąłem wtedy.
A w którym momencie szedłeś, Maras?
W którym momencie szedłem?
No, w sensie już do meda?
Tak, już szedłem do meda, już byłem w deko górnym i robiłem kabelki.
Okej, no to raczej nie jesteś ty. Raczej.
Ej,
A, zając, no tak.
Dobra, poczekajcie, bo...
Gdzie było ciało, bo...
Właśnie chciałem się spytać.
Ciało jest w medzie pod temperaturą.
Będzie pod temperaturą.
No pod temperaturą w medzie.
Gdzie jest temperatura w medzie?
To jest koło teleskopu?
Czekaj, co?
Tam? W sensie laboratoria?
No tak, no pod temperaturą w medzie.
Ty jesteś teraz w medzie, tak?
Tak.
A gdzie byłaś 5 sekund temu?
Minęłam ciebie.
Gdzie mnie minęłaś?
No dlatego się pytałam, gdzie byłeś? Bo widziałam, jak schodzisz do nabierania paliwka.
No dobra, to ja wiem, gdzie cię minąłem, to gdzie ty mnie minęłaś w takim razie?
No tylko tam.
Ale gdzie? Jeszcze raz, bo...
No kurwa, no tam nad tym, nad... Jak to się nazywa? Storage'em. Tak? Storage'em?
Okej, dobra, tak. Nie pasuje mi, że tak szybko nagle jesteś przy temperaturze, ale możliwe, że kliknęłaś po prostu, jak zobaczyłaś report w takim razie.
No tak, od razu kliknęłam.
Czyli co? Każdy pokowerowany, tak?
No Gerdzio tylko śmierdzi trochę.
6 osób można skipować. Ale Gerdziu.
Są...
A Gerdziu gdzie był? Bo ja w zasadzie nie pamiętam, gdzie Gerdziu był.
Przy paliwku razem z Wenixem.
Wenix, gramy na dwóch impo i specjala,
No tak.
Aha, okej.
czy jak?
Znaczy no, dwóch impo i jakieś szanse na specjala, nie?
Okej, dobra.
Jezus, nie skopiowałem muzyki.
Rip.
Muszę odpalić premiera.
Okej, dobra, ogólnie mi śmierdzi troszkę.
Panie Morawiecki, nie.
Mi śmierdzi może jalapeno, bo ona jedyna tu była. I prawdopodobnie zaraz się wypierdolę z butów. Jak ona po mnie przyjdzie, bo albo Iskon równie dobrze. Mógłby to self-report lub mógł być to Iskon, który z góry przyszedł, nie wiadomo ile ciało sobie tam siedziało, co nie? Także teraz póki skończyłem questy, będę sobie romował, a dopóki się nie wypierdolę. Okej, wszyscy jeszcze żyją. Jak tu sprawa? Zając przy admin roomie. Okej. Ktoś mi tu wchodzi? Ciekawe, czy już duszki porobiłem. Kurwa, hello. Albo równie dobrze może być to... Nie, nie może być to Venix. Nawet jeśli mi się wydaje, że trochę coverował Frixa. No nie, dobra, Vital szybko. Tak, wszyscy żyją. Venix dalej tu stoi. Co on kombinuje? Okej, wyjebało prąd. Prąd wyjebało. No dobra, idę na odpadnięcie. O, zajączek robi. I ładnie.
Miałeś glitcha?
A ty, zającu.
Nie miałem
Co się stało w ogóle, bo nawet nie wiem.
<laughs> Nie wiem, zabiłem <laughs> impostora.
Zabił mnie. A czemu tak z bomby żeś jakby...
Serio?
Czemu tak z bomby na mnie?
No bo światła zgasły, myślałem, że ktoś się zaczai po prostu w elektryku i będzie chciał kogoś, wiesz.
Byliście oboje na elektryku teraz?
No.
No to miałem fuksa, że mnie nie pierdolno, bo stałem na tobie. <laughs>